Tu jest pęknięty, dziura. Jeszcze gdzieś tutaj widziałem. Dziura mocna była. I tu jest dziura wyczuwalna nawet. Pewno by trzeba było żywicą zalać, jak będzie działał ten panel. Ale zaraz zobaczymy. Niech tylko obeschnie. Umyłem go, bo był cały brudny i zobaczymy, czy będzie działał. Od wewnątrz nie wykazuje jakichś śladów zniszczenia, a jest to panel. Tutaj widzicie specyfikację czterysta osiemdziesiąt i zaraz go podłączę i zobaczcie. czterdzieści woltów ponad pokazuje, bo ja tu robię trochę zacienienie, także panel działa. Zobaczę jeszcze tylko, czy się nigdzie nie nagrzewa. A nagrzewa się do pięćdziesiąt cztery, ale to w słońcu. pięćdziesiąt sześć. A więc panel ładnie podjął ładowanie, dwie diody się świecą. Napięcie w akumulatorach trzynaście przecinek dziewięć wolta. Także ok. Jeszcze tu sprawdzę tylko przez ten regulator. czterdzieści jeden wolt też pokazuje. Zaraz pokażę, ile amper idzie do baterii. Już, chwila. siedem amper. Teraz słońce dochodzi. trzynaście przecinek pół ampera idzie do baterii. Także panel jest dobry. Jeśli nie musicie gdzieś go wkładać na dach, to nie wkładajcie, bo to może być zagrożenie pożarowe, ale tak do eksperymentów czy gdziekolwiek pod kontrolą można sobie doładować banki energii. Pozdrawiam.